Ciekawostki, błędy i gafy, a na koniec podsumowanie całego ósmego odcinka drugiego sezonu. Tytuł odcinka to Podwójny szok. Premiera dwudziestego piątego marca siedemdziesiątego trzeciego roku. Zanim przejdziemy do sedna odcinka, przypomnijmy sobie fabułę i o co chodziło w tym odcinku. Posłuchajmy. Ekstrawagancki szef kuchni Dexter Parrish i jego brat bliźniak Norman, konserwatywny bankier, podobno ze sobą nie rozmawiają. Ale obaj nie pochwalają zbliżającego się ślubu ich bogatego wuja Clifforda z młodą kobietą. Jeden z nich wchodzi do łazienki Clifforda i upuszcza mikser elektryczny z postrzępionym kablem zasilającym do wody w wannie Clifforda. Clifford zostaje porażony prądem, a morderca zabiera ciało Clifforda do sali ćwiczeń, aby wyglądało na to, że Clifford zmarł na zawał serca. Ale porucznik Columbo, nieomylny, przebiegły detektyw w pomiętym płaszczu przeciwdeszczowym, podejrzewa nieczystą grę i wierzy, że bliźniacy Parrish, obaj spadkobiercy majątku wuja, pod warunkiem, że się nie ożenił, mieli motyw do morderstwa. Ale który z nich dokonał czynu? Columbo ściga obu nieustannymi pytaniami, próbując ustalić, który z dwóch braci zabił ich wuja, Clifforda. Coś się już wyjaśniło i przypomniało z odcinka, zapraszam dalej do słuchania. Jeden z niewielu przypadków Columbo, w których widz nie zna tożsamości zabójcy, dopóki Columbo nie ujawni jej na końcu. Telefon Julii w jej mieszkaniu jest identyczny z czerwonym Batfonem z czasów, gdy grała kobietę kot w Batmanie w sześćdziesiątym szóstym. Debiut aktora Marca Singera jako młody lekarz w telewizji Pani Peck. Dabney Coleman pojawił się dwa razy w serialu. Tutaj gra detektywa, a w Columbo i Morderstwo Gwiazdy Rocka z dziewięćdziesiątego pierwszego jest przeciwnikiem. W banku nasz porucznik mówi, że jest zdenerwowany przebywaniem w pobliżu takiej ilości gotówki. pięćset pięćdziesiąt cztery tysiące dolarów byłoby równowartością około trzech milionów dziewięciuset dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów w dwudziestym czwartym roku po uwzględnieniu inflacji. A wy też bylibyście zdenerwowani? W tym odcinku antagonistą jest Martin Landau, a dwa odcinki wcześniej, w Śmiertelnym Ściegu, antagonistą był Leonard Nimoy. Tych dwóch aktorów łączy więź, której wielu nie dostrzega. Obaj brali udział w przesłuchaniach do roli Spocka w Star Trek w sześćdziesiątym szóstym. Landau był preferowanym wyborem, ale domagał się więcej pieniędzy, podobnie jak Jack Lord był oryginalnym wyborem do roli kapitana Kirka i również domagał się zbyt dużych pieniędzy. Podobnie jak Lord zagrał w Hawaii pięć, tak Landau trafił do Mission Impossible w sześćdziesiątym szóstym.
Tak tym starszym i to nie jest film, a serial i nie grał tam Tom Cruise. Kiedy Landau zdecydował się odejść z serialu, ponownie z powodu pieniędzy, został zastąpiony w obsadzie przez Nimoysa, którego postać miała nosić imię Parrish, tak jak postać Landau tutaj. Czerwony kabriolet prowadzony przez Martina Landau to Ferrari dwieście siedemdziesiąt pięć G T S, produkowane w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym do sześćdziesiątym szóstym. Co ciekawe, napędzał go trzy i trzy dziesiąte litra trzystukonny silnik typu dwieście trzynaście w układzie V dwanaście Columbo. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ten samochód mógłby zostać sprzedany za ponad półtora miliona dolarów. Markery, które Norman Parrish był winien kasynu, wynosiły trzydzieści siedem tysięcy pięćset dolarów. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ich wartość rynkowa wyniosłaby dwieście siedemdziesiąt tysięcy sześćset pięćdziesiąt osiem dolarów. To pierwszy z dwóch występów Time O'Connora. Pojawił się również w Morderstwo w starym stylu. W obu odcinkach dokonuje inwentaryzacji przedmiotów kolekcjonerskich. Kiedy Martin Landau, Dexter Parrish i Peter Falk, Columbo, przygotowują sos holenderski w telewizji, serwują Wyberni kulinarny humor. Ale nie ma nic złego w używaniu podgrzanego roztopionego masła do robienia sosu i bardzo dobrze demonstrują tę technikę. Zawiera podkład muzyczny z partytury Olivera Nelsona do Szklarniowej dżungli. Kiedy Martin Landau skrada się wokół domu, podkład muzyczny instrumentalny do złudzenia przypomina podkłady muzyczne z jego poprzedniego serialu Mission Impossible. Jako funkcjonariusz organów ścigania Columbo nie powinien był pozwalać Dexterowi podszywać się pod swojego brata Normana, aby odkryć wysokość długów Normana w kasynie. Columbo przyznaje pani Peck, że jest osobą niechlujną. Janet Nolan, pani Peck i Dabney Coleman, detektyw Murray, wystąpili w filmie Płaszcz i Szpada.
Osborne.
Martin Landau i Paul Stewart wystąpili wcześniej w filmie Opowieść Wszechczasów z sześćdziesiątego piątego. To by było na tyle ciekawostek. Zaraz startujemy z gafami i błędami. Kiedy Columbo pomaga Dexterowi w programie kulinarnym, Columbo podwija lewy rękaw, a potem prawy. Następnie, pół minuty później, Columbo ponownie rozpina i podwija lewy rękaw. Kiedy wchodzi na scenę w programie kulinarnym Dextera, Columbo upiera się, żeby sam zawiązać fartuch z przodu. Kiedy Dexter rozwiązuje go pod koniec programu, jest zawiązany z tyłu. Kiedy Dexter kładzie nowe miksery na blacie, Columbo trzyma marynarkę i płaszcz przeciwdeszczowy na ramieniu, a płaszcz przeciwdeszczowy na wierzchu.
Dexter odkłada miksery i teraz marynarka jest na wierzchu. Kiedy zabójca wyłącza alarm, przełącznik nie jest w tym samym położeniu, w jakim był, gdy pani Peck włączała go kilka minut wcześniej. Kiedy Columbo występuje w programie kulinarnym Dextera, ilość soku z cytryny w miars zmienia się w zależności od ujęcia. Przy okazji, jeden z widzów, który wypróbował ten przepis, twierdzi, że sos zawiera również o wiele za dużo soku z cytryny. Kiedy Columbo przesłuchuje Lisę, narzeczoną Clifforda Parisha, w jej mieszkaniu, w jednym ujęciu trzyma rozpinany sweter. Kamera następnie zmienia się na zbliżenie na nią i ma na sobie ten sweter. Podczas gdy pani Peck upomina Columbo za upuszczenie popiołu z cygara na podłogę, Columbo chwyta tacę i przewraca dzbanek. Chwytając dzbanek lewą ręką, trzyma w niej również cygaro. W następnym ujęciu trzyma cygaro w prawej ręce. Kiedy Columbo rozmawia z Dexterem za kulisami po programie kulinarnym, Dexter podaje Columbo marynarkę i płaszcz. Podczas ujęć Columbo z przodu, gdy rozmawia z Dexterem, trzyma ręce i marynarki nisko, tuż nad talią. Podczas dwóch ujęć Columbo z boku trzyma marynarki przy klatce piersiowej. Porażenie prądem powoduje oparzenia na ciele i nigdy nie mogłoby zostać pomylone z zawałem serca. Każde nowoczesne gniazdko elektryczne w pobliżu źródła wody musi być wyposażone w wyłącznik różnicowo-prądowy, G F I, aby zapobiec takiemu porażeniu prądem. Pani Peck podobno obsługuje ręcznie telewizor za pomocą pilota. Błędnie uznane za gafy. Kiedy Columbo przesłuchuje panią Peck na temat wyłączenia się telewizora w noc morderstwa, przypadkowo wyciąga pokrętło strojenia z telewizora. To w żaden sposób nie zepsułoby pokrętła strojenia. Wystarczy tylko ustawić krzywkę na pokrętła z krzywką na wałku tunera i wcisnąć pokrętło z powrotem do telewizora. Kiedy zabójca idzie zamordować Clifforda Parisha w jego wannie, tuż obok wanny znajduje się gniazdko elektryczne, co nie przechodziłoby kontroli budowlanej dla łazienek w Stanach Zjednoczonych od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Ale ten odcinek został wyemitowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, więc widoczne gniazdko nie jest niezgodne z przepisami. Dodatkowo, żaden wcześniej wybudowany dom nie byłby zobowiązany do modernizacji istniejących gniazdek. Kiedy Dexter i Columbo występują w programie kulinarnym, przepis wymaga czterech jajek. Columbo rozbija, oddziela i dodaje osiem jajek do blendera wraz z sokiem z cytryny i pieprzem, które następnie są miksowane. Po zmiksowaniu Dexter wylewa mieszankę na talerz, nie piekąc jej ani nie gotując w żaden sposób. Następnie Columbo to je. Przepis jest na sos holenderski, więc nie jest potrzebne pieczenie ani gotowanie. W operze mydlanej młody lekarz jest najpierw nazywany Rokim, a potem Rogerem. Mogła to być jednak ironiczna sztuczka, aby naśmiewać się z tego gatunku.
Około pierwszej godziny, kiedy Martin Landau gra obu bliźniaków na tym samym ekranie, jednego w niebieskim garniturze, a drugiego w brązowym, obaj idą za Columbo z pokoju. Martin Landau jest w niebieskim garniturze i kilka sekund później podąża za nim dubler w brązowym garniturze, który wygląda, jakby wcisnął się w garnitur o dwa rozmiary za mały i ma na sobie perukę. Za każdym razem, gdy jeden z elektrycznych mikserów wpada do kadzi z wodą, urządzenie eksploduje, zanim dotknie wody. Jest to najbardziej widoczne w sekwencji, gdy wpada do wanny w scenie porażenia prądem. Około siedemnaście minut pięćdziesiąt sekund na spodniach Columbo wokół zamka błyskawicznego jest trochę wody, co pokazuje, że nakręcono kilka ujęć, jak upuszcza mydło. W jednej minucie szóstej sekundzie, kiedy bliźniacy rozmawiają ze sobą o obrazach, jeden z nich przesuwa się lekko w tył ekranu, ale drugi nadal patrzy w tym samym kierunku, co pokazuje, że to jeden aktor gra obie postacie. Błąd postaci. Odchodząc od sejfu bankowego, Columbo nazywa pana Parisha panem Parksem. Partner Columbo mówi mu o rodzaju śladu stopy, brak butów, płaska stopa, ale nie podaje rozmiaru śladu. W połowie odcinka pani Peck stwierdza, że telewizor był wyłączony przez dwadzieścia sekund. Jednak w scenie ujawnienia pod koniec odcinka Columbo stwierdza, że telewizor był wyłączony przez piętnaście sekund. Przebrnęliśmy przez ciekawostki i błędy, czas to wszystko podsumować. A zatem, Podwójny Szok to intrygujący odcinek Columbo, w którym porucznik mierzy się z nietypowym wyzwaniem, rozwiązaniem zagadki morderstwa z udziałem bliźniaków. Dexter i Norman Parrish, podejrzani o zamordowanie własnego wuja dla spadku, są jak dwie strony medalu. Jeden to ekstrawagancki szef kuchni, drugi konserwatywny bankier. Columbo, z wrodzonym urokiem i dociekliwością, lawiruje między nimi, próbując rozwikłać sieć intryg i odkryć, który z braci jest odpowiedzialny za zbrodnię. Choć odcinek obfituje w humor typowy dla serii, to jednak nie brakuje w nim momentów napięcia i zaskakujących zwrotów akcji. Martin Landau brawurowo wciela się w podwójną rolę, a Peter Falk udowadnia, że Columbo jest mistrzem w swoim fachu. Mimo drobnych wpadek w kwestii ciągłości akcji, Podwójny Szok to solidna porcja kryminalnej rozrywki na wysokim poziomie. Moja ocena? Po prostu nie inaczej jak osiem. Do posłuchania w następnym odcinku. Cześć!